Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was po przerwie. Słuchajcie, pogoda nas widzę, że nie rozpieszcza, aczkolwiek zobaczcie, dzisiaj słońce świeci, a my mamy cień od rana. Tak więc działamy, dopóki słońce nam tutaj nie wejdzie i nie zacznie nas, kurde, wiecie, spiekać na skwarka. No i cóż robimy? Słuchajcie, przeszliśmy sobie do frontu, do robienia frontu. Chodźcie, zobaczcie, co jak na razie żeśmy tam ułożyli. W sumie no co? Dojechaliśmy sobie, proszę, spacerkiem po naszej nowej kostce. Ułożyliśmy sobie do końca naszego domu w zasadzie, tu gdzie mamy sześć metrów. Dojechaliśmy do zwężenia, tutaj mamy już pięć metrów i w tym momencie e, po prostu przestaliśmy na razie układać tutaj. Patrzcie, tu już stopieniek. O tym stopieńku wam mówiłem. Jest. Em, tu na razie przestajemy układać, bo musielibyśmy pociąć nasze rury sześciometrowe na piątkę. A na froncie mamy sześć metrów, także zrobimy sobie najpierw front. Tu dajemy na razie odpocząć. Mm, tu nie, nie woła o jeść, także jest dobrze. I teraz tak, w dniu dzisiejszym e, przechodzimy do zasypania e, tego gruzu e, piaskiem, zawibrowania, zlania porządnie. E, będziemy obcinać kominki, jeśli zdążymy. No i przede wszystkim to, co trzeba pamiętać przed e, zasypaniem wszystkiego, trzeba zrobić przepusty i przeciągnąć e, odpowiednie okablowanie. Tutaj z góry chciałbym podziękować dwóm osobom. Pierwsza to osoba to jest Luxio Electric, druga to jest e, Krzysiek z Remont for You. Dzięki chłopaki za pomoc merytoryczną w tym, jakie kable mamy poprzeciągać sobie pod nasze furtki i bramy. Tak więc słuchajcie, my, tak jak nam fachowcy doradzili, pozdro szefy, e, mamy przeciągnięty jeden przewód doziemny półtora razy trzy e, do napędu bramy, jedną skrętkę do e, bramy, bo to będzie sterowanie z alarmu, i dwie skrętki doziemne U T P do furtki, e, gdzie będzie elektrozaczep i domofon. Tak więc tam już są wszystkie przewody pozostawione. A jeszcze sobie tam gdzieś wyrzuciliśmy e, na oświetlenie e, zewnętrzne, wiecie, jakieś takie, żeby podświetlić sobie rabatki, nie rabatki, takie tam pierdółki, co tam dziubi sobie zażyczy. Także to już jest przeciągnięte i jeszcze zrobiliśmy przepust na ewentualny e, w przyszłości, powiedzmy, e, Co to jest?
Światło.
Światłowód. No, na jakiś światłowód czy coś, słuchajcie, tu zastosowaliśmy rurę pięćdziesiątkę. Rura pięćdziesiątka od kanalizacji.
No.
I tutaj jest y, sznurek nylonowy, chyba raczej nie zgnije przez te lata, y, jest jako nasz y, pilot, żeby potem sobie to przeciągnąć. Także mamy tutaj to ułożone i zaraz będziemy to sobie pięknie zasypywać, obsypywać, żeby to było niżej, żeby to było już, wiecie, zakopane. Także jesteśmy przygotowani na wszystko. Chyba na wszystko. No wiadomo, że na wszystko nie, bo moglibyśmy sobie tutaj jakiś przepust pod gaz zrobić i tak dalej, ale słuchajcie, nie ma na to wszystko siana, nie? A nie dzwonimy do bociana, tak więc kopiemy dalej, słuchajcie, i widzimy się niebawem. E, taka sytuacja, słuchajcie. E, wczoraj nie nagrywaliśmy, bo w sumie nie było na to czasu, musieliśmy lecieć, śpieszyć się e, z robotą. Zaraz wam pokażemy, co zrobiliśmy, aczkolwiek postępy są, wiecie, mogłyby być lepiej, a choć nie jest źle. Natomiast słuchajcie, dzisiaj mamy wolną niedzielę. Ach, te wolne niedziele. <laughs> Ale taka sytuacja, że wszystko jest zamknięte. Zobaczcie, co nam się z oponą stało. <laughs> Na szczęście już żeśmy naprawili. Tutaj nam popękała opona, która ma ze dwa trzy tygodnie u nas, nie? Gdzieś, kurde, żeśmy jakiegoś dziada kupili. Widać, że to leżało, bo tu już takie zmurszałe jakieś jest. No ale nieważne, no, opona pękła tutaj nam w kilku miejscach i trzymała się już w zasadzie tylko na tych włoskach takich, które są niby zbrojeniem. Jeszcze ze dwie, trzy taczki piachu i byśmy mieli po robocie. No ale nie możemy <laughs> sobie na to pozwolić, bo musi robota iść. Na szczęście mamy zestaw naprawczy MacGyvera. I proszę bardzo, kolejna <laughs> partacka robota. Opona jest zszyta, to jest Frankenstein Wheel. E, więc słuchajcie, zrobiliśmy małą operację, niczym Rambo, wiecie, zszył siebie nożem, e, znaczy igłą z noża, tak my żeśmy nasze koło zszyli tytyrytką i na razie możemy pracować dalej. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało ręce i nogi. Koło trochę żeśmy dopompowali, ale już tak słabiej, żeby... Działa! Sypaj!
A chyba będzie ci tak jak w rowerkach kiedyś, będzie ci tak pyk, pyrkać o te.
Nie, te popsinałem.
Nie?
Ale nie mogłem zostawić, było pyk, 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 pyk. Dobra, chodźcie, zobaczcie, co tutaj żeśmy wyczynili.
Można powiedzieć tak, do domu suchą nogą już wyjdziemy. I teraz tu jest zostawione mniej więcej metr do, do końca. Tam jak jest ten paliczek z tymi przewodami, tam jest nasza e, koniec, będzie furtka, koniec, koniec naszego ogrodzenia.
Furtka.
Tutaj ten metr zostawiamy, go dokończymy dopiero jak już ogrodzenie tutaj wstawimy. To sobie dołożymy te płyteczki, kosteczki. I kolejna sytuacja, którą też właśnie się obawiałem. E, tak mówiłem chyba na poprzednich filmach, że tutaj ten odpływ jest dosyć wysoko. Zobaczcie, tak jest, kurde, bezpośrednio wpięte, bez żadnych przedłużek i tak dalej. A tu jest nasz poziom, a to jest trochę wyżej. Także słuchajcie, już z tym jesteśmy w dupie. Już mieliśmy robić w ten sposób, że bezpośrednio wpust z e, rynny do tego na stu dziesiątce. Na szczęście majster wymyślił, <laughs> że nam to obuduje o kosteczką w ten sposób. Także będziemy mieli tutaj obudowę z kosteczki, taki mały gzymsik i w ten sposób to zamaskujemy, że będzie do tego dostęp. Także słuchajcie, taka sytuacja.
A crowded dance floor full of people, but you're all that's on my mind. No, I've never been so surrounded, but these friends, they're not my kind. 'Cause I remember when it was you I'd be here with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, like I do right now. A stranger makes his way through the crowd. Ask me if I'd like to dance. I've prayed a million times to move on, thinking this could be the chance. But then I remember that it's you I should be with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure.
Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, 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 like I do right now. Right now, wishing you could save me, wishing you come take me. Right now, wishing you could save me, wishing you come take me. Ooh. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, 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 like I do right now.
Słuchajcie, moi mili, nie wiemy, w którym momencie się przestało nagrywać, bo ustawiliśmy sobie długiego timelapsa i bateria padła, wyszła klapa. Ale my tam zrobiliśmy. Dzisiaj nawet nie planowaliśmy, ale to, co tam jest ułożone, to dzisiaj nie planowaliśmy tego zrobić. Po prostu jak sypaliśmy P C P tu w to miejsce, <laughs> to nie robiliśmy to pod sznurek, tylko na oko i na oko wyszło tak, że mieliśmy taką górę, także musieliśmy coś z tym P C P zrobić, szkoda go było tutaj marnować.
Poniosła fantazja.
I tu możecie zauważyć, jak obrobiliśmy tą e, studzienkę odpływową. Słuchajcie, tutaj naprawdę nie było innego sposobu, żeby to dać do góry, bo z tym trójko-, z tym, e, no, z tym trójnikiem już do dołu by się dalej nie poszło, bo są, muszą być iść spady, nie? E, I podejrzewam, znaczy uznaję, że to jest naprawdę bardzo estetyczne, ładnie to wszystko wygląda i łatwo to było w zrobieniu. Mar-, ma-, majster to e, poczynił, także taki mały tutaj gzymsik. No i słuchajcie, tu już zaczęliśmy sobie, już zrobiliśmy spad. Tutaj jeszcze mamy mniej, mniej więcej metr do ogrodzenia frontowego, ale tutaj tego metra sobie nie ruszamy, żeby go nie zniszczyć, wykonując ogrodzenie.
A cała nasza kostka, zobaczcie, tu idzie w tą stronę po spadzie, a tu idzie w tą stronę po spadzie. No i tutaj mamy linię odcinającą i tutaj w tym momencie już kostka zaczyna nam lecieć spadem w tą stronę i w tą stronę. Także tutaj jest nasze przełamanie tak zwane. I powiem wam szczerze, że naprawdę wyszło to spoko. Nie widać, żeby były jakieś takie wielkie spady, żeby tu na sankach jeździć. Dzisiaj niestety nie zdążyliśmy obrobić naszych włazów, studzienek. Jutro będziemy je prawdopodobnie wycinać i raczej zamontujemy je na równi z płytkami. Zlicujemy je, żeby nie wystawało. Podczas ulew to woda będzie spływać, to też ile tam się nam tego wleje, a będzie to na pewno estetycznie, bo tak strzelając okiem nie będzie widać niczego, że nam tutaj jakoś to wystaje. No i tak, narobiliśmy się dzisiaj przez cały dzień. Właściwie słońce świeciło, zobaczcie na szefową, szefowa opalona, jakby była na Bahamach, w sumie patrzcie, plaża, piasek, woda, Teodor zadowolony.
Kurwa robol.
No i, i, i tak, e, zrobiliśmy, wystarczy to teraz pięknie zaszparować i finito. Taczka, jakbyście wiedzieli, ma się znakomicie. Taczka Frankensteina, podejrzewam, że jeszcze spokojnie nie jedną budowę ogarnie. <laughs> Także jeśli ktoś by miał podobny przypadek, nie pchajcie, nie pchajcie słomy, jeśli wam już kicha walnie, tylko po prostu spinajcie to spinkami. Jest elegancko i sądzę, że jeszcze kilka dni i e, skończymy tą robotę. A jaki bilans naszych palet? Słuchajcie, ile nam zostało palet?
Siedem i pół.
siedem i pół palety, mieliśmy osiemnaście, pół palety jeszcze obrzeży.
Z osiemnastu.
E, nie chce się skończyć, taka never ending story, więc ja tak myślę, że lipiec będzie pod hasłem kostka brukowa, ale jak już skończymy, to zapraszam was na wielkie zamiatanie podwórka. <laughs> Co myśleliście, że impreza? <laughs> Nie ma czasu na imprezowanie, słuchajcie, kończymy, idziemy odpocząć. Na razie i miłego oglądania. Cześć.